Ajwaj, Jak czekista z czekistą, czyli dialogi Pipermana z Piperglancem. Najnowsza książka Stanisława Michalkiewicza do kupienia w capitalbook kropka p l. Pamiętajcie, to koszerny interes.
Klimatyczny. Słyszymy teraz, o właśnie widzimy okładkę, słyszymy teraz bardzo często, że planeta spłonie. No właśnie, czy rzeczywiście grozi nam spłonięcie, czy też grozi nam chociażby egipska ciemność?
Spłonięcie planety nam na pewno nie grozi. To oczywiście jest jakiś tam taki pomysł bardziej publicystyczny niż realistyczny. Natomiast ciemności no, grożą nas, nam wtedy, jeśli nadal będziemy wdrażać Europejski Zielony Ład i będziemy dążyć do dekarboniz- poprzez dekarbonizację do zeroemisyjności, no to rzeczywiście wtedy nam grożą ciemności, no bo zabraknie energii elektrycznej, ale i cieplnej, proszę Państwa, to również cieplnej może zabraknąć.
No właśnie, jesteśmy tutaj na targach, e, idąc tutaj, jeśli ktoś idzie pieszo, mija wielką elektrociepłownię. E, no i domniemywam, że ona jest jednym z tych domniemanych e, trucicieli i jest jedna z tym, e, z tych, jednym z tych zakładów, który jest przeznaczony, mówiąc kolokwialnie, do odstrzału w ramach Zielonego Ładu. Natomiast co możemy jeszcze znaleźć w tej książce? No bo na pewno wyznawcy globalnego ocieplenia powiedzą, że to wszystko propaganda.
Moja książka składa się z czterech rozdziałów. Pierwszy rozdział mówi, opisuje, czym tak naprawdę jest cały ten Europejski Zielony Ład, na czym polega, ile nas kosztuje, jakie związane są z tym również obciążenia fiskalne, czyli tak naprawdę europodatki, których, których już częściowo, które już częściowo płacimy, ale to jeszcze nie wszystko i będzie ich znacznie, znacznie więcej. Drugi rozdział to problemy z odnawialnymi źródłami energii, na czym one polegają. I te problemy nie tyle wynikają z tego, że nie lubimy wiatraków czy fotowoltaiki, tylko one wynikają po prostu z fizyki. Z fizyki. Pewnych praw fizyki nie da się przeskoczyć i nie zrobią tego nawet unijne dotacje. Fizyka jest taka, jaka jest, niezmienna. Prawa fizyki są niezmienne. Trzeci rozdział to rozdział o tym, w jaki sposób cała ta transformacja energetyczna, która de facto jest rewolucją, rewolucją energetyczną w przypadku Polski, jaki będzie miała tragiczny skutek i dla samej energetyki, i dla gospodarki, całej gospodarki.
Ale to też oznacza, że będzie miała też fatalny skutek choćby jeśli chodzi o kwestie militarne, no bo jeśli gospodarka będzie słaba, to nie będziemy mieli pieniędzy na nowe samoloty wielozadaniowe, nowe czołgi i tak dalej, i tak dalej. No i ostatni rozdział, czyli rozwiązanie dla energetyki. W jaki sposób Polska powinna inwestować w energetykę, w jaką energetykę, jaka energetyka nam się najbardziej opłaca, jaka jest dla nas najtańsza, właśnie jeśli spojrzymy na sytuację, w jakiej znajduje się Polska, jeśli spojrzymy na surowce, jakimi dysponujemy i na surowce, jakimi nie dysponujemy.
No tu a propos jeszcze kwestii militarnych, warto chyba dodać, że jeszcze nie wynaleziono chyba czołgów z napędem elektrycznym, ani samolotów z napędem elektrycznym i one będą dalej spalały tą konwencjonalną, to konwencjonalne paliwo, czyli tam benzynę, czy ropę, czy naftę lotniczą. I, i, i nie da się, nie da się tego tak szybko zastąpić, w każdym razie na razie nie ma możliwości takiej.
No nie da się, no to nie tylko jest kwestia czołgów, oczywiście również też, ale ja tylko zwrócę uwagę, że jeśli chodzi o paliwo, no to właśnie E T S dwa obejmie wszystkie, między innymi wszystkie paliwa silnikowe. No więc słuchacze sami mogą dojść do słusznych wniosków.
Na koniec takie przekorne trochę pytanie, bo napisał pan dziesięć lat w Unii, dwadzieścia lat w Unii, a prawda, poziom euroentuzjazmu dalej jest w naszym kraju dość wysoki. Teraz o tych kwestiach klimatycznych, czy to nie będzie niestety kolejny głos wołającego na puszczy, który będzie przekonywał, no niestety przekonanych?
Ja myślę, że przede wszystkim jednak, co, tak mi się wydaje przynajmniej z tego, co obserwuję, coraz większa część społeczeństwa zaczyna się budzić. Oczywiście nadal jest to niestety mniejszość, ale budzą się kolejne grupy społeczne, choćby rolnicy, mieliśmy protesty rolników, choćby, uwaga, związkowcy, związkowcy, na przykład z N S Z Z Solidarność, którzy protestują przeciwko całemu temu Europejskiemu Zielonemu Ładowi i chcą rozpisać referendum w, w tym temacie. No więc widzą zagrożenia, jakie płyną z, te, z tej tak zwanej transformacji energetycznej, która no będzie dla polskiej gospodarki tragiczna, a w, w konsekwencji będzie tragiczna dla kieszeni każdego przeciętnego Polaka.
Ajwaj, jak czekista z czekistą, czyli dialogi Pipermana z Biberglancem. Najnowsza książka Stanisława Michalkiewicza do kupienia w capitalbook kropka p l. Pamiętajcie, to koszerny interes.